Obszar eksperymentów społecznych jest gdzieś na taką skalę niesłychanie trudny do zaakceptowania bez pilotażu i bez sprawdzenia. Z tego, co ja czytałem na temat tego dochodu, umówmy się, że były takie próby już, to znaczy nikt nie wie, jakie są tego długofalowe konsekwencje społeczne i mogą być takie, że ludzie w bardzo dużej skali staną się permanentnie bezrobotnymi. I to ma konsekwencje społeczne różne, straszne, prawda? W związku z tym to jest trochę pytanie, znaczy moja odpowiedź brzmi nie. Znaczy ja jestem przeciwnikiem tego rozwiązania. Niezbyt sobie, chyba że społeczeństwo takie jak polskie, proszę sobie to wyobrazić, że robi taką umowę społeczną jak przy pięćset plus. No? Tak, wprowadzamy to i jeżeli to będzie miało negatywne konsekwencje społeczne, to po trzech latach nam to zabieracie. Czy państwo sobie to w ogóle wyobrażają? No nie, to, to, to co jest fundamentem funkcjonowania dzisiejszego społeczeństwa, to jest to, że nic, co zostało dane, nie może być odebrane.
Nie.
Europa ma niewiarygodną siatkę ochrony społecznej. Jak ktoś jest potrzebujący, to możemy powiedzieć tak, można uprościć procedury, ale to wszystko jest czasowe i to wszystko jest skierowane na to, żeby, żeby ci ludzie, którzy są zależni od państwa, poza osobami na przykład ciężko upośledzonymi, mogli wrócić do czegoś, co słusznie albo niesłusznie nazywamy normalnym życiem. Ja bardzo dużo pracowałem z przedsiębiorstwami, które zatrudniają bardzo dużo osób, które są osobami niepełnosprawnymi. I w Polsce na przykład, co nieżyjący już Piotrek Pawłowski zawsze powtarzał, którego niesłychanie szanowałem, że, że bardzo mało osób niepełnosprawnych pracuje. I że to jest, tak nie powinno być. I żaden system szkoleniowo-treningowy, pomocowy tego od kilkudziesięciu lat nie zmienił. Bo te osoby gdzieś zwyczajnie dostają swoją rentę i, i w pewien sposób zostają na marginesie, w cudzysłowie, społeczeństwa. Chcę powiedzieć, że to jest dramatycznie trudne pytanie i odpowiedź na nie chyba naukowa jest prawie niemożliwa.